Witajcie kochani, Mistrzostwa Europy w koszykówce na wózkach. I to gdzie? U nas w Wałbrzychu, w Polsce. Jestem dumny, że takie imprezy mogą być rozgrywane u nas w kraju. Ja będę kibicował. Wy również wspierajcie naszą reprezentację, ale również kibicujcie tym, którzy biorą w tym udział, gdyż my jako Polacy jesteśmy jednymi z najlepszych kibiców na świecie. Że cztery najlepsze drużyny mają zapewniony awans na Igrzyska Paraolimpijskie w Tokio dwa tysiące dwadzieścia. Pozdrawiam serdecznie i mocno trzymam kciuki.